<clears throat> Tu Kielce.
Gorąca 16 2 prosto z targów Kielce. Mimo pandemii my działamy dalej, cały czas na Was czekamy.
Pamiętajcie o naszych bohaterach. Cała służba zdrowia czeka na naszą pomoc. Link do zrzutki na siepomaga macie w opisie. My nadajemy Jestem tu w targach sam, Volume 2, a razem z Miśką zrobimy dzisiaj dla Was szum.
Jedziesz, Łysku.
2020 to miał być nasz rok. Przez epidemię większość zrobiła w tył krok. Nie odbyły się żadne targi wiosenne, lecz trzymamy kciuki, by okazały się jesienne.
Agrotech i Plastpol, cała wiosna przemysłowa nie odbyły się, chociaż załoga była gotowa. Teraz czeka przed nami jeden z większych w świecie graczy, targi zbrojeniowe w Kielcach, tego nigdzie nie zobaczysz.
W czasie kryzysu my się nie poddajemy, nasze TK usługi Wam oferujemy. Naprawić, przesadzić, może coś zaprojektować, możemy nawet meble dla Was przygotować.
Żyjemy nadzieją, że wszystko będzie w normie, lojalni w biznesie, firmy znów będą w formie.
Zmieniaj termin, nie rezygnuj, bądźmy branży naszej wierni, wspieraj biznes, gospodarkę, nie pozostawajmy bierni. Dzięki wielkie, to był Targi Kielce Hot 16 Challenge 2.
Mamy dla Was 3 nominacje i czwartą zagraniczną, czyli dla Nadarzyna. Nominujemy targi w Poznaniu, targi w Krakowie oraz targi w Lublinie.
Pokażcie, że też jesteście za służbą zdrowia, łączmy się razem w biznesie, nagrajcie coś od siebie, coś fajnego, czekamy na wasze propozycje, będziemy was szukać w sieci. Trzymajcie się.
Elo!